Rozpoczniemy koncert Pozytywne wibracje. Przed Wami wystąpi chór Zespołu Szkół nr 5 w Płocku Kamerton pod dyrekcją pani Bożeny Tyburskiej. Powitajcie ich brawami!
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno panią znasz, jedno tylko wiedz, że ważny tylko ten dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są kilka dni, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są kilka dni, na które czekamy. Pytany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie zdobył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważny tylko ten dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są kilka dni, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są kilka dni, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele, że ważne tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są kilka dni, na które Będzie to, co ma być, nie inaczej. Rozpromieni się ktoś, ktoś zapłacze. Nie dowiesz się wcześniej, chyba że we śnie, ale czy chcesz? Nie wiedzieć dobrze jest, za czym tak gnasz? Po co ci to? Zabierzesz ze sobą, gdybyś poszedł na dno. Ołówek weź, teraz kartkę i pisz. Kupiłem wszystko, a wciąż nie mam nic. Mój czas, ten czas, mój czas. Zanim ci życie nie powie pas. I odmalujemy skargi. Zacznij na stopnie na 5% żyć. Pierwszy ma oczy strach, gdy się boisz. Po co złe, nie i twoim kroi. Podaj go ręce i weź na ręce dziecko, bo ono przywoła dom. Nie zganiaj się, wiesz wszystko jak jest. Bo życie porówno dzieli wydech i wdech. Ołówek weź, teraz kartkę i pisz. Już nie uciekam, bo we mnie jest miś. Mój czas, ten czas, mój czas. Zanim ci życie nie powie pas. I odmalujemy skargi. Zacznij na stopnie na 5% żyć.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, mroczny cień. A to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki
Zanim zaczniemy kolejną piosenkę, dobre słowa, chciałabym, żebyśmy nauczyli się <laughs> krótkiego schematu tanecznego na refren. Dziewczyny, wstaną. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tkną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w moim sercu tkwią. Spróbujemy? Ciężko będzie, co? Ale może jednak. Hop i dobre słowa daj, one mają moc, magię tkną, życzliwością swą. Dobre słowa daj. Obrót. W sercu tkwią. Dzieci umieją, a rodzice? Zobaczymy. I poproszę o podkład.
Pod prąd każdy dzień, jak żyć ciszy brzmień, lecz dziś zdradzę wam, jest klucz, co dotyka serca. Proszę, dziękuję, proszę, Dobre słowa daj, one mają moc, magię tkną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią. Dobre słowa daj, one mają moc, magię tkną, życzliwością swą. Dobre słowa daj, one mają moc, w twoim sercu tkwią.
Umiemy żyć obok zła, nie widzieć krzywd ani łez, ani biedy. Tysiące spraw każdy ma, a przecież nikt czasu nie da na kredy. Wiecznie dyszał, gdy zamilknie zamku szczer, słychać przez ściany, jak żyje własny lęk. Umiemy żyć obok zła, nauczmy się wreszcie żyć obok siebie. Moc każdy ma, nikt oprócz niego nic nie wie. Dzielmy się lepiej prosto, więc już nikt nie będzie sam. Ziemia jest ładną wiosną, tym bardziej więc się uda nam razem.